Które rozdanie było według ciebie najbardziej niesamowite i z którego jesteś najbardziej zadowolony? Bo było ich wiele.
Tak. Wiele było rozdań, w których trafiałem sety na flopie. Może jedno z nich przytoczę. To było rozdanie, w którym się podwoiłem, mając już około 60 tysięcy żetonów. Mając dwie czwórki na ręku. Standardowe otwarcie z buttona, bo wszyscy wcześniej spasowali. I duży blind, który ma w stacku 55 tysięcy żetonów, czyli tyle co ja, też duży stack. Postanawia z królem 4 w drzewkach sprawdzić, wyrównać to podbicie. Na flopie lądują dwa drzewka i czwórka, która jemu daje parę, mnie daje seta. No i on czeka, ja zagrywam standardową, mniej więcej za 200. On przebija do 7 i tutaj mam decyzję, czy sprawdzać, czy po prostu spróbować, nawet jeżeli jest duża szansa, że on to zrzuci, to jeszcze raz go tutaj przebijać. I stwierdziłem, że te żetony zaoszczędzone są więcej warte niż te, które tutaj, akurat jak jest, tam był flush draw, dwie pary mógł mieć spokojnie przy takim rozegraniu. Stwierdziłem, że lepiej od razu już na flopie wszystkie żetony umieścić, żeby potem uniknąć jakichś dziwnych sytuacji, w których nie będę wiedział, co zrobić. I przebiłem go jeszcze raz do jego 7 do 18 800, 19 tysięcy, coś koło tego. On wrzuca all-ina w odpowiedzi za 55 tysięcy, no ja od razu sprawdzam. Był showdown, ja sprawdziłem. Na turnie dealer szybko wykrył trzecie drzewko dające mu nutsowy kolor.
No jak się wtedy poczułeś?
Nie zdążyłem w ogóle zareagować, bo dealer bardzo szybko wykrył river, który sparował stół i dał mi fulla. Także na szczęście zrobił to na tyle szybko, że po prostu zobaczyłem już tylko tak naprawdę tą zwycięską rękę. No i na pewno bardzo ciekawe rozdanie, fajne. Miałem dosyć łatwą decyzję tak naprawdę. I udało się podwoić. I tak miałem do tej pory bardzo duży stack, udało się podwoić, jest jeszcze lepiej. Potem jeszcze trochę przybyło żetonów, także
Żyć nie umierać.
tak, można tak powiedzieć.